Program Lider jest jednym z pierwszych programów, który został ustanowiony przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Szukamy młodego naukowca, który potrafi przekonać środowisko, że warto mu powierzyć środki i to niebagatelne. Niezwykle zwracamy uwagę na to, żeby szczególnie otworzyć możliwości przed tymi naukowcami, którzy widzą nie tylko perspektywę rozwoju naukowego, ale także możliwości praktycznego wdrożenia prowadzonych przez siebie wyników badań. Chcielibyśmy także liderów objąć wsparciem organizacyjnym w takich obszarach jak zarządzanie własnościami intelektualnymi wypracowanymi w projekcie i również w zakresie promocji wyników. Tych trzydziestu mniej więcej szczęśliwców co roku dostaje przepustkę do zrealizowania swoich marzeń, marzeń naukowych i, i zawodowych. Będzie to nasza wspólna inwestycja w przyszłość.
To, co jest najważniejsze w tym programie w tej chwili, jest, że się pojawiają naprawdę projekty, które są związane z, bardzo blisko z działalnością gospodarczą. W tym roku było już więcej projektów niż w zeszłym roku, które są rzeczywiście programami powiedzianymi: dajcie mi te milion dwieście tysięcy złotych, a ja wam za rok, dwa, trzy przyniosę z nawiązką te pieniądze i zrobię coś, co w gospodarce państwa do czegoś się przyda. Coraz więcej mamy pomysłów ludzi, którzy się odważają na nowatorskie rozwiązania technologiczne w dziedzinach, które często gęsto są niezwykle ważne dla naszego codziennego życia.
Ból, a w szczególności ból przewlekły, jest naprawdę bardzo dużym problemem społecznym. Nie ma jednego skutecznego leku, który mógłby być zastosowany dla pacjentów. Otrzymanie finansowania w ramach projektu Lider było dla mnie bardzo ważnym etapem w rozwoju kariery naukowej. To pozwala na stworzenie już własnego zespołu badawczego, wyselekcjonowanie i pracowanie z taką grupą ludzi, którzy mają tą samą pasję i to samo zacięcie do pracy co ja. Zakończenie realizacji projektu Lider będzie wiązało się z tym, że będziemy mogli przejść do fazy badań przedklinicznych, czyli określających już ich efektywność w terapii bólu neuropatycznego. Dokładnie pamiętam moment, kiedy projekt przeszedł i dostałam to finansowanie. To jest naprawdę niesamowita radość i to jest chyba nie do opisania słowami. Każdemu życzę takiego momentu, żeby, żeby to przeżył na własnej skórze.
Na końcu tych naszych badań zawsze jest człowiek, jest jakiś cel i to y, powinien zawsze mieć na względzie lider.